No, cześć kochani. To, co Wam przed chwilą pokazałam, to to, jak zbieram się rano po nocy przespanej w samochodzie. Generalnie to, co mnie najbardziej zaskakuje w tym koncepcie, to to, że można tak szybko i sprawnie się po prostu no, ogarnąć rano. Jak pierwszy raz próbowałam, to trochę byłam przytłoczona jakby tym właśnie brakiem organizacji, <laughs> czego nie lubię. Natomiast e, tym razem, jak przyjechałam tutaj, e, różnicą jest to, że kupiłam w sklepie sportowym e, gruby, ciepły, puchowy śpiwór i mam też dmuchany taki lekki, e, kompaktowy na cztery pory roku e, materac. I powiem Wam, że to robi przeogromną różnicę, oczywiście w połączeniu z bezpiecznym miejscem, bo jestem teraz w bezpiecznym miejscu, w miejscu, w którym czuję się bardzo dobrze i oprócz tego na takiej, takiej zatoczce, która jest przeznaczona do parkowania na noc tutaj, czyli tutaj można oficjalnie i legalnie nocować i spać, więc to mi daje ogromny komfort, to jest numer jeden zawsze, poczucie bezpieczeństwa i tego, że, że robi się coś, powiedzmy, legalnie i nie odstaje od normy. No a druga sprawa właśnie materac i śpiwór, które robią tak niesamowitą e, różnicę. I powiem Wam, to co mnie zaczęło fascynować w tym, pierwszą noc jak tutaj przespałam, była bardzo wygodna. E, już byłam zaskoczona, no ale jeszcze jakby tak sobie ogarniałam w myślach, jak ja mam to, jak ja mam to sobie organizować, żeby to nie było takie długie rano i żeby to nie było takie właśnie w takim <laughs> bałaganie, bo nie lubię tak żyć. No i od drugiego dnia już, już opracowałam sobie bardzo prosty system. Mam tutaj położony mój plecak otwarty. Plecak mam w ogóle genialny, to muszę podkreślić dziesięć razy. Plecak jest połową sukcesu mojego wyjazdu. Gdybym miała torbę czy, czy plecak, który nie byłby, powiedzmy, funkcjonalny, otwierany z boku, tak jak walizka, gdzie miałabym wszystko kopać, to bym chyba oszalała. Więc to, że mam ten plecak, który właśnie się otwiera z góry i mogę wszystko z zamkniętymi oczami właściwie znaleźć, to robi mi dużą różnicę. Więc mam tutaj położony plecak. Z tyłu śpiwór, który jest w takiej dużej, bo to jest puchowy śpiwór, w takiej dużej jakby takiej no sakwie.
E, więc bardzo szybko go e, rano tam wkładam z powrotem, a wieczorem wyjmuję. Materac mam cały czas nadmuchany i mam tam koc jeszcze. I taką małą torbę z ubraniami sportowymi, których nie wykorzystuję, wykorzystuję tylko do położenia sobie pod głowę pod ten materac. No i dlaczego o tym wszystkim mówię? Wygoda tego jest, polega na tym, że wieczorem, jak, jak zbieram się właśnie do spania, już też ten system mam opracowany. Zawsze najpierw idę do jakiejś łazienki. Tutaj są łazienki dla kamperów właśnie i dla osób, które zostają pod namiotem, więc są oficjalnie otwarte łazienki. Nie ma najmniejszego problemu, żeby pójść, żeby się wykąpać, żeby umyć sobie włosy. Ale nawet bez tego wcześniej odwiedzałam różne <laughs> wszystkie lokalne łazienki i to naprawdę można, naprawdę można to zorganizować, żeby iść i się w tej łazience umyć wieczorem i rano, więc to naprawdę nie ma problemu. Powiem więcej, jeżeli ktoś by mnie widział na zewnątrz, to wątpię, żeby skojarzył, że może śpię w samochodzie i myślę też, żeby tego nie poczuł. <laughs> Więc to jest numer jeden, więc wieczorem zawsze odwiedzam jakąś łazienkę. I jak tutaj przyjeżdżam, to zaczynam od właśnie rozkładania siedzeń. Jednego, drugiego. Rozkładam ten materac, który już jest nadmuchany. Wyjmuję śpiwór i jestem gotowa do spania. I dokładnie w tą samą stronę robię rano. Składam śpiwór. Mam taki mały kocyk, więc składam ten kocyk. Składam to, wtedy się przebieram rano w ubrania na dany dzień, tak? Wszystko chowam to, co mam do schowania w torbie. Zamykam plecak, odpycham go w tamtą stronę, składam siedzenia i przechodzę tutaj. I już w tym momencie, już w tym momencie po prostu funkcjonuję z normalnego samochodu, tak? Generalnie jakie mam wrażenie jeszcze poza tym, że można tak łatwo, lekko i logistycznie dobrze to ogarnąć, bo w samochodzie mam porządek cały czas, tak? Mam torbę tutaj złożoną, tu mam zawsze z tej strony wody w butelkach galonowych, trzymam, więc wszystko ma swoje miejsce. Z przodu mam jedzenie też, bo mam takie rzeczy jak orzechy, miód, siemię lniane, takie zdrowe rzeczy, które zawsze chcę ze sobą mieć i które codziennie jem, więc tam mam dużą torbę taką z jedzeniem, owoce jakieś. Ale parę takich elementów, które musiałam też przejść. Jak przyjechałam tutaj i minął dzień, Zrobiło się popołudnie, byłam zmęczona, nie chciało mi się nigdzie jechać i teraz tak się czułam taka trochę, co ja mam ze sobą zrobić. <laughs> I pierwszego wieczoru przyjechałam tutaj na to miejsce jeszcze wcześniej, jeszcze było jasno, już gotowa do, na noc. Rozłożyłam te siedzenia i położyłam się na materacu, położyłam sobie coś pod głowę i zaczęłam rzeczy w internecie robić, tak, w telefonie. Powiem Wam, poczułam się tak, ten moment jakby, jakbym leżała w pokoju gdzieś na kanapie, tak? Jeszcze nie śpię, ale coś sobie robię na leżąco i w relaksie. I to był pierwszy moment, kiedy sobie zdałam sprawę, okej, ja muszę ten samochód tak traktować, jako moje miejsce teraz, na ten czas, w którym również mogę, nie tylko śpię te parę godzin, ale czasami może być sytuacja, że jestem zmęczona i tutaj muszę, że tak powiem, pochillować, tak, odpocząć. To była jedna sytuacja. Druga była e, kolejnego któregoś tam dnia w tygodniu, e, kiedy też byłam e, dosyć zmęczona, jeszcze w ciągu dnia, a wieczorem była impreza, na którą chciałam pójść, więc myślałam, żeby się zdrzemnąć przed, przed tą imprezą. No i zrobiłam podobnie. Pojechałam w inne miejsce, bo staram się w tym miejscu, w którym nocuję rano, mam taką też zasadę, już sobie wypracowuję, nie wychodzę z samochodu rano ani wieczorem. Jak tu przyjeżdżam, to z niego nie wychodzę i rano, jak wstaję, też z niego nie wychodzę. Zbieram się, zaraz przejdę do przodu, zrobię sobie makijaż, tak, sprzątnę ten przód i jadę do łazienek, które są tam i potem jadę na kawę i tak dalej. Nie wychodzę tutaj, bo nie chcę, żeby ktoś widział, kto w tym samochodzie jest. Jest tutaj parę samochodów. W tej chwili jest jeden tylko. Wcześniej był jeden, jest jeszcze właśnie ten jeden, który tu codziennie przyjeżdża, tak jak ja. Dziś widziałam, że to jest dziewczyna <laughs> też i w o wiele mniejszym samochodzie, więc też w taki sposób funkcjonuje. W każdym razie, nie chcąc tutaj jakby być zbyt widoczna mimo wszystko, mimo że to jest oficjalne, któregoś dnia pojechałam w takie ustronne miejsce, to na słońcu było, bo tutaj większość miejsc jest na słońcu, więc włączyłam sobie klimatyzację, rozłoży-, rozłożyłam materac i się położyłam, przespałam, tak? I po czym wstałam, zebrałam się, pojechałam do łazienki, już się właśnie ogarnąć i sobie zrobić jeszcze makijaż, bo jeszcze gdzieś jechałam. No i pojechałam na tą imprezę, wróciłam, mam tu chusteczki e, mokre, więc tylko zmyłam makijaż i, no i się kładłam. To jest druga rzecz. No i generalnie trzeba, i, i trzecia rzecz jest taka, ja pracuję zdalnie. Do pracy zdalnej potrzebuję internet, phone reception, zasięg, tak? No i mam komputer oczywiście i, i, i musi być miejsce w miarę ciche, żebym mogła rozmowy telefoniczne odbywać. Wcześniej z reguły jeździłam do kawiarni różnych internetowych, przy czym tam z reguły jest muzyka, tak? Więc jak, jak mam rozmowę jakąś, to muszę wychodzić i to czasami bywa trochę problematyczne, bo ktoś dzwoni, ja siedzę przy komputerze, muszę komputer brać i wychodzić.
W zależności od internetu, jak mój internet na telefonie działa, że mogę z hotspota podłączyć komputer, to mogę równie dobrze pracować z samochodu. I ostatnie dwa dni pracowałam trochę z samochodu. Wczoraj była po prostu rewelacja. Ja rano wstałam, zrobiłam sobie tu porządek, ogarnęłam sama siebie, zjadłam sobie śniadanie, bo mam z reguły ze sobą jakiś jogurt, tego typu rzeczy. Po czym usiadłam tutaj, wyciągnęłam sobie nogi tutaj i wzięłam komputer i pracowałam. Później pojechałam w miejsce, które ma cień. Pracowało mi się rewelacyjnie. Naprawdę, co do jakości pracy, taki tryb życia w ogóle nie ma, nie ma wpływu, tak, bo można totalnie się ogarnąć, ale powiem więcej, czułam się tu tak zrelaksowana i u siebie. I to jest właśnie to, co mnie fascynuje. To jest po prostu kwestia myślenia i tego, jak my na taką sytuację patrzymy. I oczywiście to nie jest dla każdego, ale też rozmawiałam wczoraj z chłopakiem, który prowadzi taki nomadowy tryb życia już od lat. I on miał taki epizod właśnie, kiedy był zmuszony sytuacją spać w samochodzie, nie podróżując, ale funkcjonując normalnie w mieście. I on powiedział, że to było dla niego doświadczenie, które otworzyło mu oczy na to, jak człowiekowi niewiele potrzeba. I jak go słuchałam, to mam dokładnie te same wnioski, które ja już mam od długiego czasu. To, to wcale nie jest teraz. To, co ja teraz robię, jest wynikiem tego, że ja po prostu już się przekonałam, jak niewiele trzeba. Naprawdę do funkcjonowania, no, w podróży generalnie, tak, ale i do życia niewiele potrzeba. Ja funkcjonuję z plecaka już od roku czasu, tak, no miałam przerwę w Polsce, ale rok czasu mam praktycznie te same rzeczy w plecaku i przez cztery pory roku w nich funkcjonuję. E, oczywiście robię pranie, tak żeby tu nie było, żeby ktoś tutaj nie dopowiadał rzeczy, <laughs> których nie mówię, ale generalnie nie czuję, żeby mi, jeśli chodzi o ubrania, cokolwiek brakowało, tak, czyli na jednym plecaku można funkcjonować. No a teraz jeszcze udowadniam sobie nawet, że można na tak małej przestrzeni funkcjonować. Jest taka youtuberka, którą ja śledzę, ona przez dwa i pół roku mieszkała w samochodzie. I jak ja na nią patrzyłam, to tak czasami myślałam tak, hmm, no jakie to takie dziwne, tak, to życie, no takie... Teraz powiem wam, patrzę sama na siebie i ja wiem, jak to może brzmieć, bo ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę, tak samo jak z podróżowaniem samemu. Ja czasami, tak jak ktoś mówił, jadę gdzieś samemu, ja miałam takie, o, sama jeżdżę sama i wiem, że to nie jest to, że jest się samemu, tak? Właśnie wczoraj spędziłam dzień z poznanym chłopakiem tutaj, byliśmy na, na takim, on mnie zaprosił, bo, bo miał właśnie możliwość na takim wyjeździe samochodami A T V, takimi terenowymi tutaj po parku, tak? Potem wieczorem pojeździliśmy, więc to nie jest tak, że jest się samemu i tak samo jeżeli chodzi o spanie w samochodzie, Naprawdę, mam nadzieję, że nikt nie zrobi tego, mm, jaka ona biedna, bo uwierzcie mi, jest mi tak dobrze tutaj. Jutro prawdopodobnie będę jechała do innego miasta, no, gdzie będę musiała Airbnb e, zarezerwować. Nie mam na to ochoty. <laughs> Nie mam na to ochoty, ale e, to, co jakby robi ten cały obraz tego, to jestem w takim miejscu po prostu, w którym ludzie kampują na najróżniejsze sposoby. I mi to gra i uwielbiam to miejsce i uwielbiam tę atmosferę i uwielbiam widzieć, że są samochody inne, tak jak ja, które, w których ludzie e, też właśnie funkcjonują. To jest bardzo dużo ludzi, którzy, którzy żyją off-grid, tak? E, żyją off-grid, zbierają wodę z deszczówki, bo to jest pustynia. E, mają e, panele słoneczne, tak? Mają em, septyk, e, tak zwane systemy wodne i e, mm, kanalizacyjne, że tak powiem, tak? To są, to jest taki specyficzny sposób życia tutaj na pustyni, wymuszony też e, warunkami. I ja się tutaj tak świetnie, doskonale i cudownie czuję, że naprawdę nie chce mi się nawet gdzieś tam jechać. E, Myślę, że pojadę na parę dni i jeszcze na parę dni tu wrócę. No. Niczego mi nie brakuje, żyjąc w samochodzie. E, To jest, to jest wniosek, do jakiego dochodzę. Zaskakujący dla mnie samej, ale też coś, czym chciałam się z wami podzielić. Zupełnie na świeżo. Ja wstałam, w ogóle jestem jeszcze e, nieobudzona, może od tego zacznijmy, niedobudzona i, i dopiero będę się zbierała do dnia, ale chciałam się z tym z wami podzielić. Dla mnie osobiście nawet e, takie nagrania jak to i, i pokazywanie tego, jak wygląda organizacja podróży od kuchni, jest bardziej interesujące niż pokazywanie samych miejsc, powiedzmy. Z paroma wyjątkami może, ale generalnie e, podróżować e, do, do różnych miejsc każdy może dotrzeć, tak? Ale jeżeli podróżujemy tak super jakby wygodnie i przenosimy swój sposób życia z miasta w takie miejsca, to jakby nie do końca jest to ten tryb podróży, który ja lubię. A zwłaszcza w takich miejscach lubię tą prostotę. Uważam, że podróżowanie jest takim fajnym motywem i taką motywacją do tego, żeby właśnie upraszczać sposób życia, upraszczać sposób funkcjonowania, tak? I dostrzegać, jak życie może być proste i fajne w tej prostocie. Dlatego to jest sposób, generalnie to, co Wam pokazuję, to jest sposób podróżowania, o którym ja zawsze marzyłam. Ja chciałam takiego sposobu podróżowania poznać i spróbować, takiego prostego, yy, ekonomicznego też przecież, bo to wszystko jakby jedno z drugim się łączy, ale to nie jest, to nie jest główny motyw tego, dlaczego ja tego próbuję. To w moim odczuciu właśnie funkcjonowania z samochodu pociąga za sobą wolność. Jestem niezależna, gdziekolwiek nie pojadę, to mam tą opcję, że jakby nie było możliwości zatrzymania się gdzieś, ja mogę się przespać w samochodzie i zrobić to wygodnie, mieć ciepło, <laughs> mieć wygodny materac, wiedzieć, jak to zrobić.
Dla mnie daje to poczucie takiego właśnie takiego nieskrępowania i to jest to, czego ja w podróży szukam, więc chciałam się z Wami podzielić tymi wrażeniami i może zainspirować kogoś, bo z kolei ten aspekt ekonomiczny też, dlaczego ja to pokazuję, jest taki, że zdarza się, że ktoś mnie pyta, jak ty to robisz, tak musisz mieć kupę kasy, żeby tak funkcjonować i podróżować. Zgadza się, że bez pieniędzy tych, tych rzeczy się nie ogarnie yy, pewnych, ale też, ale też są sposoby dla chcącego nic trudnego, yy, więc yy, to jest powód, dla którego ja się tym dzielę, żeby kogoś zainspirować, że można podróżować nawet w taki sposób i no, to może dla kogoś być jakimś dyskomfortem. Dla mnie nie jest. <laughs> To, to jest najlepsze, że dla mnie spanie w samochodzie nie jest dyskomfortem, wręcz, wręcz jest mi tu, no jest mi tu fajnie, mam niedosyt, powiem Wam szczerze, mam niedosyt. No ale jeżeli dla kogoś jest dyskomfortem, ale chce dalej podróżować, no to może powinien coś takiego rozważyć i pójść na ten dyskomfort czasami, jeżeli finansowa blokada go przytrzymuje od niepodróżowania, tak? To jest powód, dla którego tym się dzielę. Chcę pokazywać, że można na różne sposoby te swoje cele osiągać i przeżywać życie w sposób taki, jakby było przygodą. Ja wczoraj jak rozmawiałam z tym, z tym właśnie nowo poznanym znajomym, który jest paręnaście lat już w drodze, chyba dwanaście lat powiedział, mieszkał na, Ala- na Alasce, pracował na Antarktyce, no różne takie właśnie przez Amerykę Południową przejeżdżał i tak dalej. I właśnie jak rozmawialiśmy na ten temat, to on też pracuje, tak, ja też pracuję. On powiedział, słuchaj, można pracować, a można dalej życie przeżywać tak, jakby było, jakby było niekończącą się przygodą. No i, i taka jest prawda. Byliśmy wczoraj po pracy na, na właśnie wyjeździe na A T V, oglądaliśmy jakieś rośliny pustynne, ciekawe historie na ten temat były opowiadane. Potem jeździliśmy tutaj wieczorem po tym miasteczku, oglądaliśmy bary i tak dalej. Jest dużo, dużo sytuacji, które właśnie są otworzone dzięki podróżowaniu i, i nawet taki sposób funkcjonowania może to ułatwić, więc dlatego o tym mówię. Mam nadzieję, że, że komuś pokażę i mam nadzieję, że komuś pokażę, że korona od tego nie spada, że się śpi w samochodzie. Ja gdybym była zażenowana tą sytuacją, albo gdyby mi było wstyd, że w taki sposób podróżuję, to na pewno bym tego nie pokazywała. A mnie nie tylko nie jest wstyd i nie jestem zażenowana, to nawet nie jest neutralne dla mnie. Mnie się to podoba. <laughs> Mnie się to autentycznie podoba, naprawdę. I, no i kolejna rzecz, Swojego komfortu, y, powiedzmy noclegu, wypoczynku na pewno bym nie poświęciła, jeżeli spanie w samochodzie by było, by oznaczało poświęcenie swojego, swojego relaksu, bo mam takie mocne przekonanie, że podróżując, zwłaszcza samemu, na długi okres czasu, trzeba mocno myśleć o zdrowiu i o wypoczynku, tak? Tu nie ma jakby szarżowania, ja bardzo na to zwracam uwagę. Zdrowe odżywianie, bardzo zdrowe, tego bardzo mocno pilnuję. I właśnie wypoczynek. To są bardzo ważne rzeczy. Tu jest dużo rzeczy, o których trzeba pomyśleć, na które trzeba mieć siły i trzeba dbać o zdrowie i, i o swój organizm. Dlatego jeżeli to by oznaczało, że, że ja jestem niewyspana i niewypoczęta, to bym na pewno tego nie robiła. Ale skoro to oznacza, że ja śpię, dzisiaj spałam do przed dziesiątą rano, tak mi się cudownie spało, nawet nie chciałam się wstawać. Więc e, ja o tym mówię dlatego, że to jest po prostu wygodne i e, mam nadzieję, że uda mi się kogoś zachęcić do takiego sposobu podróżowania też. Okej, kochani, pozdrowienia, idę się zbierać i dobudzać, doprowadzać do porządku. Pa, pa!